Twierdzy kultystów, chłopie.
Siemaneczko!
Hejo, jestem w twierdzy kultystów.
Tak szybko, bo mamy już dzień 13. Dobra.
Trzech pokonałam.
A gdzie ty jesteś?
No bo
Ja mam włócznię, to idę do ciebie.
twierdza kultystów, ale pokonałam ich.
O, skrzynka! Ja jestem idę i taka skrzynka.
Pokonałam trzech, ale z nich nie wypadają ich ciała.
Czemu?
Nie wiem, bo mi nie wypadły.
Aha.
Dobra, na razie mam tych normalnych niestrzelających.
Bandaż!
Nie mam karabinu.
Gaz, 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 bad.
Bo karabin
O, ty tu? Ty no kurde, są.
by zabił ich na trzy hity, rozumiesz?
No.
Znaczy na dwa nawet.
A masz karabin?
By zabił ich normalnie na dwa hity.
Umieram.
Zabił ich na dwa hity. A to zabija ich...
Ej, udało się.
A rewolwer zabija ich na kilka hitów, żebyś wiedział. Jestem głodna.
Ja też jestem, ja nie jestem.
Bym padła, bo jestem głodna, naprawdę. Dobra.
Co, my wracamy się?
No, chyba tak, bo noc się zbliża, a...
A wiesz, że one się zapiszą?
Co?
One się zapisują.
Ja myślałam, że to jest kolejny karabin.
Jak my wrócimy, to one dopiero po 11, po 10 minutach się resetuje.
No. Oprowadziłeś widzów po naszym ognisku, żeby wiedzieli, jak już mamy dnia 13.
Tak trochę. Znaczy widzieli, ale nie... Ej, koza!
Miałeś się nie ruszać, bo ona jest jak sowa, że jak się długo
Ona jest szybka!
Miałeś się nie ruszać jak sowa, bo jak ten. Się ruszasz jak sowa.
Ło!
Bo jak się ruszasz jak sowa, bo ona jest praktycznie jak sowa. Chwila, bo ja padnę z głodu.
To czad, fajnie.
Potrzebne nam to do gulaszu. Ten gulasz nam potrzebny, ale drewna mamy zbyt mało.
To co, nie możemy podbierać?
No ja to robię.
Masz jedzenie? Gdzie się tu leży.
Nie mamy jedzenia, ale mi potrzebne.
To leży jedno takie.
Okej. To nie jest tak potrzebne, ale...
Ja tu mam dobrą siekierę. Trzeba je uważać. <laughs> Jak kolnę kogoś się.
Bo ta koza jest trochę tak jak sowa.
No, ale nie wiem, czemu ona się ogniska boi. I w ogóle dnia.
Kurde.
Ej! Co jej się stało?
Kurde.
Bo ona we mnie wbiegła, wiesz?
Nie, bo ona miała, patrz, tak się rozpędzić i nagle tu tak, patrz, tak się rozpędzić i nagle tu tak.
Ona jest groźniejsza niż sowa, bo ona jest blisko, ale ja ją pierwszy raz widziałam.
Nie, bo ona miała się rozpędzić i tak ten, wbiec w nas, ale że było ognisko, to wbiegła w ognisko. Dobra.
Dobra, no to...
Ja tu drewienko zbieram, ale do tej maszyny, nie do ogniska, choć do ogniska też w sumie może być.
Mam.
Mam 17 miejsca w worku, bo
Kupiła się złodzieja.
tak się nazywała, albo...
Patrz! Dobra, oprowadzamy was.
Chwila, ale nie zużywaj na razie gazolin, bo ten, to miał...
Widzowie, tutaj mamy... Ale nie mów, bo ja po kolei robię.
Po prostu to było złe tłumaczenie, bo to normalnie jest po angielsku, tylko złe tłumaczenie.
Dobra, oprowadzamy. Dobra, no to zaczęło padać.
Tylko...
Tutaj mamy ognisko. Tu mamy 16 tych wszystko na wszystko.
Ej, bo po prostu posłuchaj, no bo to po prostu...
No, tak, tak.
Słuchaj.
Tutaj mamy gulasz, który właśnie zbudowałem.
Ej. Bo to po prostu, ej.
Zamrażarkę. Ja gadam i prowadzam.
Słuchaj. I dobra.
Dobra, gotuje się gulasz. Tu mamy dalej, tu będziemy zbierać jedzenie. Tu mamy, możemy nawet jedzenie sobie wsadzić. Pokażę wam tylko chwila.
Gulasz gotowy. Weź se. Ja zrobię swój. Gdzie jesteś? Tu ci go daję tu.
Pokażę wam oto. Nawet mięso się zakłada w to więc.
Ale nie dawaj tu gulaszu, bo przecież... Ej, tam się go dawa. Robi się mój.
Dobrze, to się robi.
Ej, bo jestem głodny, okej.
O, jestem głodny.
No ja też bardzo.
I tutaj mamy łóżko do spania.
Czekam na gulasz, czekam na gulasz, czekam na gulasz.
Razem śpię z Nadusią Gadusią, chyba że ktoś się zdenerwuje po prostu.
Jeszcze minutę.
Mogę się zresetować i tutaj zasnąć. Ale nie chcę.
Wiesz co?
I pada deszcz!
Muszę iść po... dodać trochę paliwa, dobra?
Dobra, tutaj mamy dobrą torbę, mimo że wszyscy już mają, bo się zgubiła.
Ja idę po paliwo.
Tu mamy gazolin, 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 gazolin i kolejną gazolin. Więc o ognisko się nie boimy. Nie boimy się ognisko. Sia! Siut, siut. A ja...
Ja mam już blisko twierdzy kultysty i mam kilka tu kultystów, ale to jest dla mnie pikuś. Chyba że mi się amunicja skończy, to już nie będzie pikuś dla mnie taki.
Ej, wiesz jak na przykład by wyrzucić...
Ale to już nie będzie pikuś, kiedy mi się skończy rewolwer. Amunicja w sensie, bo ja mam malutko do końca.
Delete, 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 delete.
To delete.
No to się robi kogoś.
Coś. <laughs> Nieważne. Włóczcie, mamy rewolwer. Co, dzień się zrobił?
Sorki, króliczku.
A to noc się zrobiła, myślałam, że dzień. Aaaa! Nie zdążyłem.
Niam, niam, niam.
Ej, ja na serio się stresuję, bo...
Ej, bo my już przed sekundą byliśmy w twierdzy kultysty i tam było ten, rozumiesz, kilka kultystów.
Ale jest problem, że jak ja się nie ruszałem, to ta sowa dalej po prostu kogoś zauważy. Jak nawet się ktoś...
Słuchaj, było kilka kultystów. To dla mnie pikuś, bo tam było kilka, jak my już do twierdzy szliśmy normalnie.
To musimy dzisiaj sobie...
Jagoda też działa, dobra. Nie, kultysty się nie da, kultysta trzeba prosto do ognia. Marchewka, marchewka do gulaszu i tu jeszcze mam dwie.
Ja idę jeszcze po drewno. Ja nie wiem, co to jest ta deska wzmacniająca. I chyba ją teraz za chwilę wypróbuję.
No ona chyba dodaje troszkę żyćka.
No i może jeszcze HP. Nie HP tylko.
Taka kupa tu jest. Dodam jedną gazolin, okej?
No.
Albo nie. Gazolin będziemy dodawać, kiedy będziemy ledwo tankować.
Już idziemy sobie.
Mogę stworzyć
Deska wzmacniająca!
podkładka wzmacniającą.
Podkładka może.
Stój, nie stawiaj nigdzie, może stawiam tu.
Jak idziemy spać.
Tu, gdzie ja?
Ale nie, bo jak kultyści w nią wejdą, to też się wzmocnią.
Nie, wcale się nie wzmocnią. To działa na ludzi, bo trzeba to jakoś to uruchomić.
Można?
Nie, nie tu, ja ci pokażę jak. Nie, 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 nie.
No nie wiem, wstałem ją!
Tu, tu, tu łatwiutko, tu w rożku.
Tu.
Nie!
Gdzie?
Równiutko. Daj mi to.
Nie, dopasuj do siatki.
Nie, bo to się byle jak postawi. Nie, bo to się będzie ulepszało. O kurde, dziś kultyści. O tu, tak ładnie jak ja. Albo koło gulaszu. Koło gulaszu będzie najlepiej.
O. Patrz. Ładowanie chwila. No, ja się wzmacniam. Nie ruszę się. I co się stało?
Dobra.
Życie chyba.
No dobra, ale nam potrzebny ten.
Ej, bo burza jest. Zobaczę, gdzie jest chmura.
Ja idę po drewno.
Dobra.
Dodaj jeden gazolin.
Patrz. Wzmocnienie. Ej, wzmocnienie to jest szybkość! Ej, jak długo... Ej, długo się... Nie, no ta podkładka. Ej, ta podkładka dała, że można... Podkładka daje, że szybko się przez godzinę biega.
Dobra.
Że szybko się przez tą minutę biega. Patrz to. Patrz na mnie cały czas.
Dawaj.
Patrz. Patrz.
No ja jestem głodny.
Ale to nie bierze, wiesz, jedzenia. Więc szczęście.
Aj. Może być? Nieważne, tu się jako tak... Ja. I że my kompasu nie mamy.
Nie mamy.
No stworzyłam.
To dobrze. Dajemy króliczą stopę do tego.
To są dwa chyba widzimy, tak?
Pięć, pięć, pięć.
Nie jedno.
Łam, łam, łam. Dobra, idziemy po dziecko? To drugie.
Ale ja chciałabym do kultystów.
To idzie... Nie, bo dzisiaj za chwilę noc.
A za chwilę kultyści do nas przyjdą, no dobra.
Ej, ale ja włócznią biję, bo do kultystów musimy przyjść. Więc wiesz.
Tam stało kilka kultystów, no nie?
No. Ej, mamy małe ognisko! A! Jedną gazolin.
No.
I tak jest mało. A co? Ej, idą kultyści, ja od razu się wzmacniam. Jak się sto... 3, 2...
Kilka kultystów tam koło drzewa to nic w porównaniu.
Dobra.
W porównaniu do zamku kultystów.
Aaaa!
To tak pędzę. Uciekaj, bo ty życzka mało masz. Co ja ci mówiłam?
Ej, gdzie jest mój bandaż? A wyleciał ze mnie. Już?
Dam ci twój, ja też mam swój, ale muszę ci dać twój, bo ja swojego
Po prostu użyj mojego. O.
używam na siebie.
Ej, gdzie? A, już nic.
Dobra, bierzemy kultystów.
Nie mogę, jak ja będę nad takim czymś umierał, to będzie źle. Kasa, kasa. Mam już 55! To ja będę szukał za niedługo tego czegoś.
A ja 90.
Ja mam 60.
A ja 90. Ej, bo mam głodny, mam.
I to po żarcie jest tego tam.
Idę padam.
Padasz?
Zjadłam surowe.
To...
Naprawdę poczekaj.
Tutaj jeszcze jest jedno.
Da użył. Ten gościu z meblami.
Tutaj.
Dzięki. Naprawdę musiałam zjeść surowe, żeby nie umrzeć, bo wiedziałam, że nie zdążę do ogniska.
Dobra. Dobra, teraz idziemy.
Ja idę do tego z meblami. On tu jest, w moją stronę. I tam są ci kultyści, ale to nic w porównaniu do zamku, tylko że ja mam chyba...
Czekaj na mnie, bo ja mam mało tego.
To nic w porównaniu do zamku, ale ja chyba mam mało amunicji, wiesz.
Wiem. Nie jest za ciężko.
Dobra, pokonałam go. Biorę wszystko, co tu jest.
Ja zbieram skrzynię, więc mi nie ruszaj.
Ja już tu jest.
Diament! 34 diamenty. O, węgiel.
Ja tu ciało wilka zbieram. Uwaga, nie podchodź, bo ja mam skrzynię. Teraz mieliśmy iść do.
O, tam jest jeszcze Nadia druga dobra skrzynia.
O, mam diamencika. Mam dwa, bo kupiłam klasa z łodzi.
Idź do mnie, ja obok jest jeszcze dobra skrzynia. Ja ją otwieram właśnie, ale nie zepsuj mi. A, no dobra torba, nie mam go być.
Uwaga, uwaga, uwaga!
Aaaa!
Ty go ściągnij, bo ja nie otworzę skrzyni.
Ja idę do tego handlarza głupiego. <laughs> Nie głupiego, bo on jest dobry, bo ma krzesła i różne do siedziska.
I konie można zabić, to będzie jedno mięsko.
Ale...
Gazoliną.
Jest! Szybko, szybko. Kupmy sobie coś. Co kupujemy? Sofę?
Konia zabijamy.
Ja biorę rzadkie.
Sorki koniku, ale...
Brak zapasów. Ej, bierzemy
Ty mi lepiej pomóż. Ojojo, ja tu padam.
lampion. Pufy, pufy. Kupujemy na przykład stół.
Padam przez wilki, padam z głodu. Padam.
To padaj. Uleczę się.
Ja nie chcę, bo one są takie...
I zawyżej krzesło chcę kupić.
Ja też chcę kupić, ale...
Ale ja już wykupiłem wszystko. Już prawie nic nie ma. Zostało mi jeszcze 15 tego. To jeszcze może kupimy... Co? Nadia.
No bo mówię, chciałam...
Nieważne.
No co ja poradzę, że wilki tu są.
Bo trzeba uciekać, a nie bić.
Będzie nam więcej bandaży potrzebne, jak mamy tak często umierać.
I ty...
A poza tym, ja już nie mam więcej bandaży.
Nie masz bandaży? Jest.
Tylko ten jeden, który mi wypadł. Masz bandaż jakikolwiek oprócz tego, który mi wypadł?
Nie.
To ładnie.
Ale za niedługo będę miał.
Coś. Aaaa! Uciekaj!
Potem to zabierzemy.
Obraziłem go.
A to już nie da. On będzie się gonił, dopóki nie dotrze do ogniska.
Wiem, ale po prostu będzie dalej nie.
Na chwilę się tam wrócę.
O, dalej mnie goni. Uff! Jest HP jakieś.
Ja idę tam, wracam się. Halo, ten jeleń znowu mnie goni. Czy ciebie?
Ciebie. Mnie nie goni. Wiem, że jestem wolnoroczny. Uciekaj, ty debilu!
A nie, bo ja...
Ej, czemu tego nigdzie nie mogę postawić? Nie mogę chyba.
Stworzyć coś? Nie, bo my zbieramy teraz na...
Ej, bo ja...
Na co zbieramy? Na ściany, okej? Będziemy budować ściany.
A o to Nadia chodzi, patrz.
Będziemy.
To.
Co to kupiłeś?
Taka ściana.
No i pięknie, handlarz znikł.
Ej, można Nadię to zabrać, ale nie bierz. To w dobrym miejscu. Patrz. Robimy swój własny dom. Tu mamy to, tu robimy kuchnię. Kuchnię. Zróbmy sofę tutaj. Sofę Nadia robimy... Tak.
Po co napisałam? Piszę. No jestem głodna, a ja piszę. Oj.
Co?
Patrz na info.
Pier.
Patrz na info.
Przestraszyło mnie to. Czemu?
A ja? Znaczy, no niby mogę się ożywić za Robuxy, by the way.
Czemu orzeł jest głodny? Czy może teraz nie iść?
Ja zawsze mogę się ożywić za Robuxy, więc tym się nie muszę martwić.
A ile ty masz Robuxów?
To jeść, ale na pewno starczy na... No może dała na...
A kupisz?
Ale starczy na ożywienie. No jak będzie trzeba, to kupię.
Zakupisz? Ej, ile jest dni, bo ja tutaj nagrywam i mi zasłania. Nie wiedziałam, że po co to jest. Bo teraz jeleń może nawet tutaj atakować, więc to jest jakby teraz jest noc. Chmura! Nadia, orientuj się do góry. Ja widziałam, że na to chmura nagle strzeliła na przykład, więc...
Ej, bo będzie... Szkoda gadać.
Edytowałam napis. Będzie?
No, chwila.
To dzięki. Jak miło.
Edytowała.
Ej, bo ty pancerza nie masz.
No, co?
Patrz, może być? Napis?
No, Nadusiagadusia i Osportek bez portek.
A bo ty masz zielony.
Subskrybujcie Osportka bez portka, tego tak powiem.
Nadusie gadusie. Orgazm dodałam.
Po co?
Po prostu, żeby ten. Chwila, bo podkładka.
Nie, nie, nie zgasnę.
Co ty kupiłeś znowu? A, to.
Ja nie kupię tego.
O Boże, prawie spadłam.
Patrz, tu mamy jedną kufę.
Nie, pożarcie.
Tu mamy drugą kufę. Widzisz, jaki jestem dobry w tym? Tu na stół to postawimy. To. A, przecież uciekłem.
Nie. Chwila. Nie. Pędzę, pędzę, pędzę.
Dobra, na... Dusia Gadusia! Ja Dusia Gadusia, mamy swój dom. Tylko że przychodzą niestety źli.
Ja czekam na tego handlarza. Aha, i dzisiaj jest jeden głodny.
Wiesz, że po cholerce tak zawsze jest ten handlarz?
Nie dało się sprintować, zacięło mi się. Nie dałam rady sprintować.
Czemu?
Zacięło mi się coś. Ej, bo ja żarcie potrzebuję, żarcie tam zostawiłam.
Co powiedziesz?
Niby dwa łososie mam. Ej, bo tu mamy staw, ale się nie da łowić, bo już ktoś wyłowił.
No chcę ci jakieś jedzenie tam.
Dzięki, zażarłem sobie na szybko łososia. Ej, ale fajnie ty to budujesz.
Mówię, jestem dobry w budowaniu.
Ile masz żarcia?
Tak, jedno co...
To weź sobie jedno.
Dobra. A. Chilluj się na pufie.
Siądźmy. Musimy ugotować sobie gulasz, ale to już potem.
Idę po te marchewki.
Chodzimy sobie.
Chwila, bo idę po marchewki do gulaszu.
Nie, mięsko możemy dać.
Czemu?
O, niechcący mi się walnęło mięsko cukru. Dobra.
Ej, przecież... Wywalnął cię?
Mówiłam, nienawidzę, kiedy on jest głodny, mimo że mamy ognisko. Bo kiedyś było tak, że nie mieliśmy normalnie ogniska. I on był głodny. O! Siema, ale ja potrzebuję tamtego.
Zbieram na tą drewnianą ścianę.
Ej, teraz chyba obiad. Ej, dzień 30 już! No na pewno, no.
Mnożnik razy 4.
Tak.
O, królicza stopa. Ej, ale bierz królicze stopę, bo do tego biopaliwowego.
Handlarz i coś złego jeszcze przybyło, więc...
Dobra, czego szukamy?
Ej, idziemy najpierw sobie coś zjeść? Jesteś głodna?
Bardzo. Przed sekundą mi napisałeś coś go. Masz gulasz dla mnie?
Tutaj jest, na stole tutaj. Ja też mam gulasz swój.
O, siądźmy sobie. I to jest moje miejsce. Okej, albo nie. Dobra, to. Albo to. <laughs> Nieważne, to jest moje miejsce. Dobra.
<laughs> Handlarz, nie przestawaj w drzemce, bo mam cię z rewolwera. Boisz się? No boi się.
I tak...
Boisz? Boisz?
Ej!
Chcesz? Pet trader? Hej, ej. No ucieka ode mnie, no nie, nie lubię tego.
Ej! I tak nagle. Bo zupkę piję. <laughs>
Gulasz? Ja lubię gulasz.
No ja nie lubię. I tak nagle. Nie kraftuj nic za drewno.
Za drewno nie. Zbudowany kompas zbudowany.
Bo ja zbieram drewno specjalnie na takie coś. Że
Ej, bo ja wiem, jak to zrobić. Ja wiem, jak zrobić te...
na takie coś.
Ej, wiesz, że ja wiem, jak zrobić, jak zniszczyć na przykład, nie wiem, łóżko ze skraftowania? Bo ja wiem, na przykład półkę przemienić, podnieść.
Chwila.
Ale trzeba mieć taki młotek. Albo go sobie kupić, albo coś tam, albo cokolwiek zrobić. Nie rób tego.
Drewno ma być tu. I może kilka drewna. Ej, nie wiesz, to tu ma być.
No.
O, dobra.
Tutaj. 14, coś kupujemy?
Za późno.
Jak ja to...
Ale większe, bo to się będzie ulepszało.
To dawaj, buduj tą ścianę. Czy tam cokolwiek ty zbudowałeś.
Chwila, bo tu kamień jest i nie można budować.
A da się tu?
Nie, bo trzeba tu.
No. Więc? A chyba nie ulepszamy teraz ogniska. Ej,
Nie, bo...
zrób tak i tyle. Będziemy się za tym kryć, jak będzie są. Ej, który dzisiaj jest dzień? 33. No i po to o tym mówiłem!
Nie ma. Ej, patrzcie, nieważne, będzie tak. O, i tu jakoś to zakreślimy i będzie. Dobra.
Jezu.
Mam amunicję? Oj, malutko. 3.
Ja jeszcze nic nie wystrzeliłem.
3. 3 lub 4 lub więcej.
Dlaczego ja mam dużo tej amunicji? Mam 12 przerzutek i... Ja muszę się kryć, bo... O nie, to.
Nie mamy bandaży. Nie możesz paść. Uciekamy. No.
Nie będziesz wydał się.
Uciekaj, bo ty nie masz amunicji.
Mam!
Najpierw te strzelające, dobra? Uciekaj!
No kurde!
Kurde. Nie mam amunicji, nie mam amunicji, nie mam amunicji.
Uciekaj! Możesz mnie za 80 uleczyć.
Opuściłam. To ty sam się ulecz, okej?
Ale ja nie mam Robuxów!
No, jak? Tomku, ty się nie uleczę.
No to gdzie?
Nieważne, to by było na tyle.
Papa.